W dynamicznym świecie biznesu umiejętne zarządzanie zasobami ludzkimi jest kluczowe dla osiągnięcia sukcesu każdej organizacji. Dziś przyjrzymy się, w jaki sposób moduł Płace i Kadry Comarch E R P Optima może pomóc w efektywnym przeprowadzaniu procesów awansów i przeszeregowań pracowników. Zacznijmy od podstaw. Prawidłowa aktualizacja danych kadrowych. To fundament, na którym opierają się wszystkie procesy awansów. W Comarch E R P Optima aktualizacja danych przebiega prostą drogą. Wystarczy wybrać odpowiedniego pracownika z listy, skorzystać z klawiszy Control i Insert, by otworzyć formularz aktualizacji, a następnie wprowadzić nowe informacje, takie jak stawka zaszeregowania czy wymiar etatu. Pamiętaj, aby określić datę, od której zmiany mają obowiązywać. Awans to nie tylko nowe stanowisko, ale często także zmiana wynagrodzenia i wymiaru etatu. Aby odpowiednio odzwierciedlić te zmiany, otwórz formularz danych kadrowych, przejdź do zakładki Ogólne i zaktualizuj stawkę zaszeregowania. Zapisz zmiany, aby mieć pełną historię zmian. Dla pracowników zatrudnionych na wielu etatach, zarządzanie danymi staje się nieco bardziej złożone. Comarch E R P Optima umożliwia zaznaczenie etatu podstawowego oraz dodanie etatów dodatkowych, co zapewnia przejrzystość w zakresie wieloetatowości. Co więcej, proces awansów może być równie efektywny dzięki funkcji seryjnej zmiany danych. Jeżeli zamierzasz przeprowadzić awanse grupowe, wystarczy zaznaczyć pracowników na liście i wskazać właściwe pole do zmiany, takie jak wydział. System automatycznie utworzy zapisy aktualizacyjne dla wybranych osób. W module Płace i Kadry Plus dostępna jest również interaktywna zmiana danych, co pozwala na szybką modyfikację bez konieczności edytowania pełnego formularza. To oszczędza czas i zmniejsza ryzyko pomyłek. Prawidłowe dokumentowanie zmian w zatrudnieniu jest kluczowe dla transparentności procesów kadrowych. Pamiętaj, aby zaktualizować formularz danych kadrowych, dodając nowy wpis w sekcji Historia zatrudnienia. Wszystkie istotne informacje, takie jak data zmiany czy nowe stanowisko, powinny być starannie odnotowane. Comarch E R P Optima umożliwia generowanie szczegółowych raportów dotyczących awansów, a także analizowanie trendów w organizacji. Regularny przegląd danych kadrowych, standaryzacja procesów i odpowiednie szkolenia dla kadry zarządzającej to jedne z kluczowych najlepszych praktyk w zarządzaniu awansami.
Zachęcamy do skorzystania z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą Ci w pełni wykorzystać potencjał tego modułu. Dzięki ich wiedzy i wsparciu możesz usprawnić swoje procesy kadrowe, zwiększając motywację pracowników i planowanie rozwoju zasobów ludzkich. Pamiętaj, że technologia jest narzędziem, a kluczem do sukcesu jest połączenie jej z ludzkim aspektem zarządzania. Regularne aktualizacje, szkolenia oraz ciągłe doskonalenie procesów stanowią fundament efektywnego zarządzania karierą pracowników w Twojej organizacji. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.